Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale MichuGra. Pomyślałem sobie, że możemy sobie zagrać w coś trochę innego. Oczywiście nie porzucamy Gothica, wrócimy sobie na pewno do Górniczej Doliny. Ale czemu by nie w Fortnite'a? Mamy tutaj nowy rozdział ósmego sezonu. Trochę sobie też pogrywam tego Fortnite'a, nie jestem może jakiś za najlepszy w tą grę. Znacie mnie, nie jestem jakimś mistrzem gry. Ale przyjemnie może być sobie tutaj trochę pograć. No to może też jestem ciekaw, bo nie wiem zupełnie, co się tu zmieniło. To po prostu sobie zagramy w solo i zobaczymy, czy nam się będzie przyjemnie grać. Myślę, że tak, bo nam się zawsze raczej przyjemnie gra. Awatarka mam jakiś ten przypadkowy chyba miks mam taki, że mam mi wybierać różne. Po prostu wiecie, zawsze losowo plecak tam, czy ten kilof, czy wszystko, to wszystko mam wybierane losowo, po prostu nie przywiązuję do tego jakiejś tam wielkiej uwagi. Mamy, już się łączymy do gry. Zobaczymy, nie wiem, może dwie zagramy, dwa takie meczyki, może trzy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, bo to może być <laughs> po pięciu minutach koniec gry. No mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle, że uda nam się chociaż jednego tam gdzieś tam dopaść przeciwnika. Zobaczymy, co my tu mamy. U, tu się coś dzieje. Nie mam, nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi w tej... Znaczy wiem, o co chodzi w grze oczywiście, ale w tym, że tak powiem, rozdziale. No dobrze, może polecimy sobie tutaj, zobaczymy, co tu jest. Widzicie, tu jeszcze mam nieodkryte kawałki terenu. Oj, tak chyba słyszycie, jak mój komputer walczy. No nie jest to może za jakiś najlepszy sprzęt. Co prawda gra mi chodzi płynnie, ale no jednak trochę walczy <laughs> tutaj z tą grą. No i za chwilę zaczynamy. Oczywiście podziękowaliśmy tutaj. No dobrze, no to polecimy do tego, nie wiem, jakiegoś bombla, <laughs> nie wiem co to jest, zobaczymy, co tam będzie ciekawego.
Nie wiem, czy możemy przez to przy... Wiem, to jest, to jest bariera w kolonii karnej <laughs> z Gothica. Ulala. Co tu się dzieje? Ło! Jakaś broń, coś chyba to nie był mądry pomysł. <laughs> Od razu, wiecie, tutaj wskakiwać. Dobra, jakąś broń mamy. Okej, ale to był tylko P C, więc nie ma z czego się jeszcze tak bardzo cieszyć. Dobrze, mamy nowy krąg burzy. Hmm, no dobra, może poszukamy jakichś tutaj ludków bardziej. O, tu ktoś jest. Dobra, nic od ciebie specjalnie nie chcę. A, nie może się wydostać spoza bariery. Jestem zdziwiony, że praktycznie tylko mnie tutaj podkusiło, żeby tutaj wejść. Nie mamy tutaj praktycznie, przynajmniej nie widzę ludzi. W sensie faktycznych przeciwników. Coś tam strzela. Hmm, no dobra.
No coś pochowali nam się wszyscy. <laughs> Ja tu myślałem, że szybko zginę, a tu o jest! A, niestety nie udało się. No wiadomo. <laughs> Od razu bardzo szybko padliśmy. Chociaż trochę ją tam szczeliliśmy, czy tam go. Niestety ciężko określić. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. No, w takim tempie to trzy na pewno zagramy. <laughs> Aczkolwiek mówię, bardzo lubię tą grę. Bardzo lubię Fortnite. To jest bardzo taki, przynajmniej jak mówię oczywiście o sobie, relaksujący. Jest taki... Nie ma jakiegoś takiej presji, że zaraz stracimy cały ekwipunek, doświadczenie, jak w większości takich gier internetowych. Tutaj po prostu można sobie tak ze spokojem przyjemnie pograć. A mówię, a jest nowy tutaj, trochę się nam pozmieniało, no to mówię, no czemu nie możemy przecież sobie zagrać razem, od czasu do czasu możemy tutaj zaglądać. A tu złośliwiec nam strzela, ja ci dam, ty chamie jeden, ty gałganie, ty. Hultaj, zwykły hultaj. No dobra, teraz może nie polecimy sobie do tego bombla całego, tylko po prostu gdzieś, gdzie jest tak może bardziej normalnie. No niech będzie ta paskudna przystań. Jest blisko, co prawda też tam coś widzę, coś tutaj się dzieje niedobrego. Fortnite'a gram od jakiegoś, nie wiem, może pół roku, może roku. Wiem, że właśnie o ten, ta, ta lot, paralotnia, którą mam teraz na sobie miał, to jest chyba jedna z moich pierwszych, jakie otrzymałem. Czyli nie jestem może takim zupełnie nowym graczem, no ale też nie na pewno, no ale na pewno nie gram zbyt często, nie mam jakoś bardzo dużo tam czasu. Aczkolwiek znacie mnie, lubię sobie usiąść i trochę pograć. Że mamy tutaj osłonkę, ale przydałaby się jeszcze taka ta mniejsza, bo szkoda mi pić już. Oho!
No i mamy pierwszy padł tutaj od naszej broni. Czy tam, nie wiem, czy to się też mówi, że od naszej ręki, chyba tak, chyba tak. To wypijemy sobie osłonki. Tutaj mamy, nie, nie bardzo lubię ten rodzaj broni. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiś lepszy. O, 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 tam widzę jakiś niebieska broń. A nie, nie, to jest ten harpun tylko. No dobrze. O! O ty hultaju. No i proszę, i drugi padł. No na pewno lepiej niż ta pierwsza rozgrywka nam poszła. <laughs> Idzie, przynajmniej na razie. No cóż, szukamy następnych. Dobrze, tutaj sobie amunicję zgarniamy. Patrzę, czy może gdzieś jest... Ale dużo dos- doświadczenia za otwarcie tej skrzynki. Nie wiem, raz dają wie-, o, tą broń lubię. Raz dają więcej doświadczenia, raz mniej. Wy pewno wiecie dokładnie, czemu to się dzieje. Ja to tam wiecie. Taki niedzielny gracz. Niedzielny, ale pasjonat. <laughs> Okej, tu chyba już nikogo nie widzę. Chyba sobie pojedziemy gdzieś. Poszukać jakichś innych przeciwników. O, tam widzę są N P C, ich nazwę. Jakieś U F O.
O ty, ale nas tu chciał za... O, i tak sobie weźmiemy tą, bo co prawda nie przepadam, ale jest aż niebieska, więc to już jest taka trochę lepsza broń. Ale chciał tutaj nas zaskoczyć. U! No nie, co tu się dzieje? Tutaj nas atakują z każdej strony. No ale już nie najgorszy wynik. Ten, kto się przeraził na początku, że już jest taki lamus ze mnie, to nie jest tak aż najgorzej, bo czterech jest pokonanych. Wiem, że na pewno są tacy, co pokonują jeszcze więcej. O, tu jakaś dziwna kostka, nie wiem, użyj. Oho. K sobie fruwamy niewidzialni. O, to tą broń sobie weźmiemy. Czemu nie mogę? Bo jestem takim te. Co tu się stanęło? Gdzie on poleciał? O nie. Nie, nie, nie mówcie, że zginiemy teraz. O nie, uff. Już myślałem, że to tak nas oszukali tutaj, że nas wyrzucili w kosmos i, i się zrobiliśmy tacy ludcy. No dobra, szukamy dalej tych przeciwników. Może nam się uda zmienić wynik na pięć. Nadzieją, nadzieję to ja mama. Widzicie, że <laughs> nadzieja to jest matka głupich, nie? Tak mówią, chociaż. Gdzieś tam nadzieję trzeba. O, no. Jak już mówiłem, nie przepadam, ale fioletowa to jest już bardzo dobra broń. Żaba. Tak mi się nudzi, żaby zabiję. <laughs> O, tu jeszcze jakaś skrzyneczka, może jakaś taka ta pompa to się chyba tak mówi. Będzie lepsza? Nie, mamy tą, ale damy radę. O, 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 chyba tam jest jakiś przeciwnik. Tam coś, coś mi mignęło. Przecież wiecie, znacie mnie, że ja taki na pół ślepy, nie? To <laughs> różnie może być. Tam mi mogło mignąć. Dobrze mi mignęło. No chodź, no nie uciekaj, no, kolego.
O, ale nas zasz... I taką w sumie słabą bronią, ale to teraz zalamiłem. No teraz to naprawdę. No dobrze, jeszcze raz sobie zagramy. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. No może pobijemy ten drugi wynik, bo ten drugi nie było najgorzej. Pokonaliśmy czterech, to jak uwierzcie mi, jak na mnie to jest ładny wynik, możecie mi pogratulować. Ale już wiemy, najważniejsza jest zabawa. Zawsze najważniejsza jest zabawa w takich rzeczach. Welcome Island. Nie wiem, czy witamy, witamy, no chyba witamy. <laughs> No dobra, zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Trochę żałuję, że tego, to, te, ta śmierć przed chwilą taka trochę słaba, bo naprawdę tutaj zaszliśmy go ładnie od tyłu. Może jakbym celował w głowę, to może by się udało bez problemu. No ale postaram się nie powtórzyć tego błędu po prostu. Oczywiście dziękujemy kierowcy autobusa. Hmm, gdzie by tu sobie polecieć? A może przyjemny park, czemu by nie? Zaznaczę sobie na mapce, żebyśmy dokładnie wiedzieli, gdzie lecimy. No dobra, wyskakuj. No dobra, trzeba przeszukać szybko tą chatę. Oj, coś jakieś lagi tutaj nie biorą. Oj, chyba nie wiem, czy właśnie może być problem nagrywanie jednak i granie. Bo tak jak mówiłem, mój komputer no nie jest najlepszy jakiś, ale w miarę dawał radę na Fortnite. Widzę, że tutaj też jest ten znaczek, że jest jakiś problem. Mam nadzieję, że zaraz tu, chociaż już teraz chyba w miarę to jakoś płynnie idzie. Otóż zobaczymy. O, chyba już jest dobrze.
No proszę, i mamy drugi poziom. O, tu ktoś jest. No dramat. <laughs> No po prostu dramat. Michu, weź ty się z, może za Gothica, <laughs> co? No dobra, jeszcze raz spróbujemy, bo faktycznie no tutaj to, to trwało po prostu parę sekund, no ale zobaczymy. Może tutaj nam się uda ten ostatni, bo teraz już zagramy sobie ostatni dzisiaj raz. Mam nadzieję, że to jest z internetem i z komputerem też nie będzie problemu. Że mi się nie przegrzeje, <laughs> że nie wybuchnie. Zobaczymy. No mam nadzieję, że będzie mi tu ładnie szło nagrywanie z tego. Widzę, że już nie ma tego znaczka, że jest jakiś problem z połączeniem. I oby tak zostało. I oby tak zostało. No dobra. Pierwsza, lepsza, fajniejsza lokacja. Lecimy. Sam ogień walki. Mam nadzieję, że nie będzie to co ostatnio, bo mi będzie aż wstyd, aż wstyd mi będzie wrzucić ten odcinek. Nie no, wiecie jak to jest. O, wilki tam wyją, widzę tutaj latają. U, tu ktoś już spadł na ziemię. Dawać jakąś broń i lecimy po niego. No i po walce, <laughs> jakby to powiedzieli w Gothicu. O! Wow, ale się, aż się przestraszyłem, co mi tu <laughs> wyskoczyło. A to wilk. No dobra, wilku. Nie ten wilk z Gothica. <laughs> Taki prawdziwy. Na czterech łapach. Ej, o, to, to ciemnie tu.
Co te wilki się tak nas tutaj uczepiły, słuchajcie. Zamkniemy im drzwi, bo wilki nie umieją od... O, ale... No nie, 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 bo jak zginę przez wilki, to słuchajcie, to będzie taki wstyd. Jakby mało, <laughs> bo to już naprawdę. Weźmiemy sobie może tutaj na szybko trochę, albo o, tak sobie. Ło! Oj, nieładnie, nieładnie, ale daliśmy radę. No, co te wilki, no. Czy one zawsze były takie agresywne? Chyba nie. Nie wydaje mi się, że one były takie agresywne w tamtych rozdziałach czy sezonach. A masz, wilku. Cały czas słyszę te wilki. Będą mi się po nocach śnić. No trochę amunicji weźmiemy, bo na tych wilkach dużo straciliśmy. Hm, nikogo tu nie widzę. Mam w skrzyneczce trochę amunicji nam tutaj wleciało już. No tu ktoś działał, bo tu widzę, że tą katapultę postawił raczej człowiek. Oho, jest i człowiek.
No chodź, no pokaż się, no. Kurczę, mamy mało amunicji, słuchajcie. A, no niestety. Czyli była seria trochę lamów, gdzieś tam ta druga gra była w miarę jakoś tam nam poszło. Potem już raczej szło gorzej, no. Dajcie znać, jak nam się podobało, czy coś. Pewno jeszcze kiedyś sobie zagramy w Fortnite'a. Czemu nie? Ale na pewno też skończymy Gothica. Nie zapominamy oczywiście o Gothicu. Ja wam dziękuję za oglądanie, że tutaj sobie poszczelaliśmy sobie razem. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. No i koniecznie, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, a jeszcze nie subskrybujesz go, to kliknij tam subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych tutaj tragicznych poczynań <laughs> moich w Fortnite'cie, żeby nie oglądać może mniej tragicznych, może bardziej, nie wiem, nie mnie to oceniać, yy, poczynań w innych gierkach, no i jeszcze jakichś innych pewno ciekawych aktywności na moim kanale. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!